Ach, nie ma to jak sobota, w końcu wolno od pracy, od szkoły. Dajcie widzowie znać w komentarzu, jak wy znosicie okres kwarantanny, bo mi to już po prostu...
Psycha siada? Mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę.
Mam nadzieję, że chociaż ten odcinek niejako poprawi wam humor. Zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem przed rozpoczęciem oraz do zostawienia łapeczki w górę. Wiecie, taki standardowy tekst każdego youtubera, ponieważ wiadomo, zasięgi, ważna sprawa. A ja już nie przedłużając, zapraszam was na odcinek. I dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy w historii FIFA był jakiś piłkarz, którego karta Inform miała mniejszy overall od jego zwykłej karty? I tak, moi drodzy widzowie, jest to rzeczywiście prawda i takim piłkarzem jest Obika, który na swojej zwykłej karcie srebrnej miał overall 65, natomiast jego Inform miał overall 64 i był na karcie brązowej, ale to trochę inaczej wygląda, ponieważ wiadomo, w FIFA 10 te informy rządziły się troszkę innymi prawami niż teraz, a zobaczcie to, tutaj rating jest o jeden mniejszy, ale karta absolutnie każdą statystykę ma lepszą, ma aż 10 więcej pace'a, 7 więcej strzelania, 9 więcej podań, 8 więcej driblingu, 1 więcej defensywy i 4 więcej fizyczności, także absolutnie każda statystyka jest lepsza. I w sumie nie wiem, dlaczego jej to tak zrobiło, że ten piłkarz miał -1 overalla, no bo jak widzicie, każdą statystykę ma lepszą. Myślę, że jest to całkiem fajna ciekawostka, ale no jednak overall powinien mieć wyższy. Naprawdę nie wiem, o co chodzi, może ktoś z Was wie, możecie napisać również w komentarzu. Ja szczerze jestem troszkę zdziwiony. Czy w FIFA 20 jest jakiś piłkarz, który podczas jednej FIFA był aż w trzech różnych klubach? I tak, moi drodzy widzowie, jest to również prawda i takim piłkarzem jest Sterling i nie chodzi tutaj o piłkarza Manchesteru City, a o piłkarza o dość wymownym nazwisku po Kazajach, dość ciężkie do wymówienia. I ten piłkarz zaczął swoją przygodę w Tottenhamie, z którego został wypożyczony do klubu Doncaster Rovers, a także do Leyton Orient. Także no myślę, że jest to również fajna ciekawostka. Szczerze nie wiedziałem, że jest aż trzech, i że był w trzech klubach jeden piłkarz w jednej Fifie. Oczywiście są tu wypożyczenia, także nie mówimy o transferach definitywnych, bo to chyba nawet nie jest możliwe do zrobienia. Także no, przejdźmy po prostu do kolejnego pytania. Czy w Fifie jest jakiś piłkarz o takim samym imieniu oraz nazwisku? I tutaj czas na króciutką ciekawostkę. Takim piłkarzem jest, moi drodzy, Kevin Kevin. I to nie Kevin sam w domu, dość kuriozalnie, bo imię i nazwisko takie same, dość dziwnie to brzmi. Ale w FIFA 19 był również taki piłkarz, moi drodzy, i nawet na swojej karcie miał podwójne imię i nazwisko, w sensie no to samo imię oraz nazwisko, mianowicie był to Andre Andre. Także tak, moi drodzy widzowie, jest to możliwe, aby piłkarz miał na takie same imię oraz nazwisko.
Czy w FIFA jest jakiś piłkarz, który miał wszystkie statystyki na karcie powyżej 90? Jeżeli chodzi o całą historię FIFA, moi drodzy, to są tylko i wyłącznie dwie takie karty i od razu chcę powiedzieć, że nie mówimy tutaj na przykład o prokartach piłkarzy, ponieważ to byłoby za proste. Mówimy tutaj tylko i wyłącznie o kartach, które dało się trafić w paczce i pierwszym z nich jest karta, która była rok temu, czyli Luka Modric w wersji Toty. Ma on każdą statystykę powyżej 90, tutaj minimalnie pace i fizyczność się łapią, bo jeden mniej już by się nie łapały. Oraz w FIFA 17, czyli taki prekursor, to Radja Nainggolan w wersji TOTS. On był już po prostu kartą niesamowitą, zobaczcie to, gość może grać absolutnie na każdej pozycji. Tutaj tylko pace ledwo co wystarczył, ale każda inna statystyka powyżej 94, także no jest to naprawdę coś niesamowitego. Wydaje mi się, że w tym roku również taka karta może być w Totsach, jeżeli w ogóle Totsy będą, ale nie, raczej już tyle udało się sezonu dograć, że Totsy i tak zostaną wystawione. No jeżeli nawet by Totsów takich nie było, to na pewno by coś takiego EA wymyśliła podobnego, żeby wiecie, jak największy hype na grę zrobić i to jest całkiem normalne. Także tylko póki co Radja Nainggolan i Luka Modric, ale wydaje mi się, że w tym roku jeszcze jakąś taką kartę zobaczymy. Czy w paczce z gwarantowaną ikoną można nie zobaczyć w ogóle walkoutu? I nie, moi drodzy, nie jest to prawda. Ja jeszcze z taką sytuacją się nie spotkałem, żeby w takowej paczce nie trafić nawet walkoutu, ale mam dla was jedną bardzo fajną ciekawostkę, bo oczywiście jeszcze w FIFA 19 był taki glitch, że w paczce z gwarantowanym totsem z Superligi, czyli z Ligi Tureckiej, nie trafiało się karty właśnie totsa, tylko zwykłą kartę. To natomiast w FIFA 20 była taka sytuacja, że w paczce z ikoną MID trafialiśmy ikonę Optimus Prime, czyli tą ikonę Moment, i tutaj udało się to pewnemu streamerowi bodajże z Niemiec trafić właśnie w takowej paczce Riquelme Optimus Prime, w paczce z ikoną MID trafić ikonę Optimus Prime, także jest to kolejny błąd ze strony EA, ale ta karta została w jego zespole, chociaż tutaj akurat nie ma się za bardzo czym chwalić, bo jednak to tylko Riquelme, no ale cóż, taka sytuacja miała miejsce i jest to akurat w tym przypadku prawda, że można w paczce z ikoną MID trafić ikonę Optimus Prime, ale jest to fałsz, jeżeli w paczce z ikoną po prostu nawet nie trafić walkoutu. Czy jest to możliwe, aby zrobić całą jedenastkę Francuzów z najnowszego eventu EA, czyli kart urodzinowych? Tak, moi drodzy widzowie, jest to prawda. W ogóle tyle, ile Francuzów jest w tych nowym evencie kart urodzinowych, jest to po prostu niesamowite. W tym roku te karty z Francji są naprawdę mocno holowane. Ja wiem, że Francuzi to też mistrzowie świata w piłce nożnej i te karty są najbardziej grywalne. Właśnie, ciekawe, czy ktoś z Was nie ma w swoim składzie jakiegoś Francuza, bo szczerze powiedziawszy, chyba każdy z Was ma przynajmniej jednego Francuza w składzie, tak mi się wydaje. A zobaczcie na ten skład, który ja skleciłem. Powiem Wam szczerze, że gdyby był jeszcze jakiś bramkarz z Francji, to udałoby się zrobić całą jedenastkę ze 100 zgrania. Przejrzałem sobie absolutnie wszystkie karty z Francji, bramkarzy i bramkarza nie ma żadnego.
Ale ten skład i tak jest niesamowity, <laughs> zobaczcie na to. Mówię, jakby był bramkarz, to ten skład to już w ogóle byłaby poezja. W sumie takiego bramkarza mogliby dać na przykład Lorisa, ale to już nie ma sensu. Mega dużo Francuzów w tym roku, mega dużo grywalnych kart, ale też za dużo powtarzających się. Mbappe to już nie wiem, która z kolei specjalna karta, Sissoko to samo, też miał kartę Futmas. Za dużo jest powtarzających się kart moim zdaniem, tak samo Van Dijk, oczywiście to Holender, ale też tych kart ma sporo. Także jest to, myślę, fajna ciekawostka, że można taką jedenastkę złożyć, ale nie można mieć 100 zgrania, bo pamiętajcie, że bez bramkarza 100 zgrania nie zrobimy. Może gdyby był prawy obrońca, no ale raczej i tak nie. Czy kiedykolwiek w historii FIFA zdarzyła się taka sytuacja, że EA w SBC wypuściła piłkarza o złej narodowości oraz o złym klubie? I tak, moi drodzy widzowie, taka sytuacja miała miejsce już kawałek czasu, bo w FIFA 18, ale wówczas jako karta Futmas został wypuszczony Werner, jako piłkarz z narodowości Brazylii oraz z klubu Juventus. Mam pewne podejrzenie, że tutaj po prostu miał być Douglas Costa, ale EA po prostu popełniła błąd i później wypuściła Wernera już jako piłkarza o prawidłowym klubie, czyli piłkarzu Lipska oraz narodowości Niemiec. Przez pewien czas pamiętam, że wtedy Werner był nazywany jako Wernerinho, ponieważ skrót od Ronaldinho, a jak wiadomo, wiecie, piłkarz brazylijski. Ale jeszcze tutaj fajna ciekawostka, że EA od razu usunęła tą kartę oraz dała prawidłową, także tutaj akurat zareagowali dość szybko. No ale taka sytuacja miała miejsce, no i myślę, że jest to ciekawy błąd ze strony EA. Czy to prawda, że w tym roku będzie można kupować ikony za mniej niż 100 tysięcy coinsów po raz pierwszy? I tak, moi drodzy widzowie, jest w tym roku bardzo duża szansa na to, że po raz pierwszy będzie można kupić ikonę poniżej 100 tysięcy coinsów i przy tym oczywiście nie snajpiąc. I takową kartą na pewno będzie Schmeichel, ale przede wszystkim Filippo Inzaghi, który już obecnie w marcu, nie, przepraszam, w kwietniu kosztuje 116 tysięcy coinsów, a myślę, że w sezonie Totsów ta cena zejdzie do około 80 tysięcy coinsów, a raczej na pewno i będzie to pierwsza karta ikony, którą będzie można kupić za mniej niż 100 tysięcy coinsów, bo jak wiecie, rok temu była taka sytuacja, że te widełki cenowe były równe 100 tysięcy coinsów i te ikony jeszcze można było za 100 tysięcy coinsów nawet na szybkiej sprzedaży sprzedać. Natomiast teraz pierwszy raz, od kiedy pamiętam, od kiedy jest to w ogóle możliwe, ikonę będzie można kupić za pewnie mniej niż 100 tysięcy coinsów, także no tworzy się nowa historia FIFA, ikony stracą tyle na wartości, że wiecie, że jeszcze nie tak dawno temu mieć ikonę to było coś, a teraz już ma przynajmniej każdy ze 3. Także cóż, myślę, że jest to fajna ciekawostka i takich kart jak Schmeichel, Inzaghi, na pewno będzie jeszcze Deco, będzie można je kupić za mniej niż 100 tysięcy coinsów, no przynajmniej na Xboxie, a zobaczcie na PS4 już praktycznie można to zrobić teraz. No i czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy jest to możliwe, aby kupić jakiegoś brązowego piłkarza za ponad 100 tysięcy coinsów? I jeżeli chodzi o FIFA 20, to jest to oczywiście, moi drodzy widzowie, niemożliwe z racji widełek cenowych, ale taka sytuacja miała miejsce w FIFA 15 i co najlepsze miało to miejsce po zmianie widełek cenowych, czyli Jak wiadomo, przed zmianą widełek cenowych mogliśmy sobie nawet brązową kartę wystawić za parę milionów, ale po zmianie widełek cenowych już tego nie można było robić. Natomiast natknąłem się na film JMX-a, w którym pokazywał glitch, że dawało się po zmianie widełek cenowych wystawić brązowego piłkarza za równe 100 tysięcy coinsów i ktoś rzeczywiście te karty kupował, ale to pewnie z tego względu, że właśnie w ramach ciekawostki, że można było takie karty kupować i nikt nie wiedział dlaczego. Oczywiście to było związane z jakimś glitchem, który tutaj nie został przedstawiony, ale bardzo warto jeszcze zauważyć jedną rzecz, że wtedy osoba, która kupowała taką kartę nawet w ramach ciekawostki, mogła z reguły sobie na to pozwolić, bo w tamtych czasach dużo hulało coinsellerów, jeszcze więcej, o wiele więcej niż teraz i te ceny coinsów nie były aż tak duże, dlatego pewnie większość osób sobie mogła na to pozwolić, ale myślę, że jest to fajna ciekawostka, ponieważ no wiadomo, że przed tą zmianą widełek cenowych było to możliwe, a po zmianie widełek cenowych również, bo był glitch na to, ale nie został on przedstawiony dokładnie, w jaki sposób było to robione. A ja na sam koniec standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji wraz z dzwonkiem i widzimy się już niedługo, także oczekujcie.